Cześć, witajcie w materiale z gry Crush Your Enemies, czyli szybkiego, miniaturowego RTS-a, jak określają tę produkcję twórcy z polskiego studia Vile Monarch. A założyciele są byłymi pracownikami studia 11-bit, że tak napomknę. Natomiast Crush Your Enemies to jest gra, która zaczynała, z tego co wyczytałem, jako gra typowo taka mobilna, Tower Defense na platformy mobilne, ale na szczęście twórcy trochę ją przerobili i teraz mamy do czynienia właśnie, ten opis twórców jest całkiem, całkiem poprawny, miniaturowa strategia, szybka miniaturowa strategia. Dlaczego miniaturowa? No bo jest ona raczej minimalistyczna, no zresztą zaraz zobaczycie, jak przejdziemy do rozgrywki, ale nawet mapa świata jest taka też no dosyć prosta. Mamy kolejne po prostu misje, te budynki to są znaczniki misji, kolejnych bitew, które musimy rozegrać. Gramy barbarzyńcami i walczymy z innymi barbarzyńcami, więc nie ma tu jakby różnorodności frakcji, nie ma różnych frakcji, ale są różne jednostki i te jednostki są wprowadzane poprzez obecność na polu bitwy różnych budynków. Kiedy wprowadzę na przykład podstawową jednostką są tacy wieśniacy, kiedy wprowadzimy ich do jednego budynku, mogą się zamienić w łuczników albo w wojowników i tak dalej. Zaraz wam to będę pokazywał na przykładzie jakiejś misji, bo tak... Dlaczego teraz o tym mówię? Bo już w trakcie misji to będzie trochę zbyt chaotyczne i szybkie. Mam nadzieję, że nadążę z komentarzem, bo niestety brakuje mi tu tak naprawdę aktywnej pauzy. Chciałbym wcisnąć sobie spację, żeby zatrzymać czas. Byłoby to takie małe udogodnienie, tak musimy klikać taki znak pauzy, tak naprawdę escape. No ale nieważne. Weźmy może tę misję, wydaje mi się, że tu jest właśnie przykład zamiany wojowników. Tak jest. To jest taka bardzo prosta misja, ona dopiero wprowadza ten element. O, widzicie, proszę bardzo, wystarczyło, że tylko wszedłem na ten budynek grupą wieśniaków podstawowych, że tak powiem barbarzyńców i zamienili mi się teraz w wojowników, którzy są bardziej skuteczni przeciwko wieśniakom. To takie ikonki, ikonka miecza, ikonka ręki to są właśnie jakby no ikony konkretnych rodzajów jednostek. I proszę bardzo, wygram bez problemu, ale tak jak mówię, to tylko taka misja poglądowa wprowadzająca daną mechanikę, jakby przedstawiająca ją graczowi. Więc dziękuję bardzo, przeszliśmy to, zdobyliśmy, zawsze możemy zdobyć jakby trzy gwiazdki, trzy głowy tak naprawdę maksymalnie. Więc przejdźmy do następnej misji, to już będzie taka, że tak powiem, mniej tutorialowa. I tu już widzicie, mamy dwie bazy wrogów. Czy raczej to nie są bazy, no to są budynki, w których oni też mogą produkować nowe jednostki, bo te takie podstawowe chatki, kiedy wprowadzimy do nich wieśniaków, czyli te podstawowe jednostki, to automatycznie produkują się w tych chatkach nowi bohaterowie. Bohaterowie to zbyt dużo powiedziane, ale nowe jednostki się produkują. Zresztą widzicie na przykładzie chatki przeciwnika, że tam cały czas rośnie im ten współczynnik. No ja teraz, jeżeli tu bym stał dłużej, to zbudowałbym własną chatkę. O, niedobrze się dzieje, ale zdążymy na szczęście zaatakować przeciwnika, zanim przejmie mój teren, ponieważ jak widzicie, mapka jest podzielona na takie kwadraty. No i te kwadraty, kurczę, znowu to zrobiłem, to czego się nie powinno robić, czyli zawsze należy wybrać liczbę wojowników, którzy przejdą we wskazane miejsce, czyli nie warto nigdy chodzić całą grupą, bo po prostu ludzie są potrzebni gdzie indziej, w kilku miejscach naraz zazwyczaj, w tych takich bardziej rozbudowanych misjach. I to jest bardzo fajne i to wprowadza naprawdę taki element wyzwania. Nawet niektóre z pierwszych misji potrafią sprawić trudność, przynajmniej za pierwszym razem, bo jeżeli nie macie podzielnej uwagi, to możecie mieć tu problemy drobne. Okej. Muszę zdobyć wojowników, bo teraz nie mam wojowników, mam tylko wieśniaków. Kiedy wszedłem do tej chatki, to zamienili się z powrotem właśnie w tych słabszych. Tych przenieśmy tutaj, tu mamy wojowników, więc zajmiemy się tymi, którzy mnie tu atakują. No i bez problemu to raczej wygram. Tak jest, bo oni w ogóle nie mają dostępu do, że tak powiem, upgrade'u wojowniczego. Okej, tam niech się biją, tu jeszcze wyprodukuję chyba. Znowu źle robię, że wszystkimi idę. Ale co tam? Damy radę. No i możemy wyznaczyć trasę. Przejmowanie terenu jest o tyle ważne, że nie możemy przechodzić po prostu przez pola, które nie są nasze, nie są naszym kolorem oznaczone. Więc to dodaje takiej dodatkowej warstwy planowania, którędy pójdziemy i tak dalej. Okej. Wszystko powinno się skończyć dobrze. Boję się trochę, że zanim zdążę tam dojść, to zostanę niestety pokonany. Więc chyba źle zrobiłem. Ale nieważne, widzicie, o co chodzi. Wycofam się zanim poniosę przykrą porażkę. Chociaż może nie poniosę, zobaczymy. W końcu to są wojownicy, a to są wieśniacy, więc mam szansę. Chyba. Za wolno to, ale możemy przyspieszać czas, więc zobaczymy. Na szczęście jest opcja przyspieszenia czasu, bo niektóre potyczki są takie troszeczkę no zbyt wolne. Mogłem podejść wszystkimi od jednej strony, byłoby trochę prościej chyba. No nie mam szans raczej w starciu z tyloma tymi. A więc przejdźmy sobie do mapy głównej i do następnej misji, w której będzie Aha, tu będzie wprowadzenie kolejnej mechaniki, pamiętam. Mam przetrwać przez jakiś określony czas. Ta misja jest w miarę prosta, jeżeli dobrze ją zaczniemy. Też bardzo ważne w tej grze jest to, żeby szybko i odpowiednio zacząć każdą rundę, bo tutaj na przykład ważne jest to, żebym szybko odbudował tę wieżę, a kiedy wprowadzamy naszych wojowników, naszych wieśniaków do wieży, to właśnie dzieje się to, co teraz widzicie, czyli ta wieża strzela w przeciwników znajdujących się o jedno pole dalej, co jest bardzo istotne i to jest bardzo ważna mechanika. I tu jeszcze 10 wieśniaków muszę przeznaczyć do tej chatki, żeby produkowali mi kolejne jednostki, więc to jest takie właśnie zarządzanie wszystkim naraz. I jeżeli ktoś nie jest doświadczony w RTS-ach, chociaż to nie jest taka typowa strategia z wieloma rozbudowanymi systemami i tak dalej, ale refleks i podzielność uwagi jest bardzo wymagana. Są bardzo wymagane, więc trzeba to wszystko brać pod uwagę. Tutaj muszę czym prędzej przejąć ten teren, bo ten teren taki szary to jest neutralny, więc każdy może tu wejść i od razu zacząć przejmować. Ups, niedobrze się dzieje, bo teraz jak widzicie, oni mają dostęp do budynku produkującego wojowników, co dla mnie nie jest zbyt dobrą informacją. Cały czas też postaram się zasilać nowymi ludźmi wieżę, jedną z wież strzelających, bo jedną wieżę już straciłem prawie niestety. No nic, przegram, bo tu są wojownicy kontra wieśniacy, ale przynajmniej trochę ich wybiję. No coś nie najlepiej mi też wyszło. Poprzednim razem jakoś lepiej to rozplanowałem. Ale trudno. W każdym razie wytrzymam na pewno 2 minuty. To jest najważniejsze. No. To mi nie wyjdzie. W każdym razie dobra. Tak jak powiedziałem, znowu zrobiłem to, czego nie powinienem robić. Ale cóż. O, może uda mi się odbić wieżę? Tak, chyba tak. Oczywiście ta gra bez wątpienia, chyba nawet mi się wydaje, że potwierdzone jest, że też ukaże się na platformach mobilnych, co można odczuć od razu, jak zaczynamy grać, bo sterowanie ogranicza się tylko do myszki. O, proszę bardzo, udało się, więc fajnie. Mogę teraz grać dalej, żeby osiągnąć kolejne pułapy czasowe, ale nie będę tego robił. Więc jak już zacząłem mówić, sterujemy tylko i wyłącznie myszką. To jest wygodne, bo <laughs> możemy sobie, nie wiem, pić kawę i grać jednocześnie. A co ja zrobiłem? Nie ten przycisk. Nie ten przycisk, dobra. Przejdźmy do kolejnej misji. Tu będzie wprowadzenie łuczników z kolei. Dobrze robię? Tak jest. Tu będzie wprowadzenie łuczników, więc kolejna nowość. Proszę bardzo, muszę to robić szybko, musimy szybko zaczynać, bo tu każda sekunda ma znaczenie. Tutaj wprowadzimy 8, a 7 pójdzie tutaj. Bo łucznicy są znaczy nie są bezbronni, ale łucznicy są bardzo słabi w walce wręcz, jak można było się zresztą, jak można się domyślać w takich grach tego typu. Oni mają wojowników, ale nie przeszkadza mi to, bo ja mam dostęp do chatki łuczników i mogę produkować bardzo duże liczby tych łuczników.
Więc jakby dam radę, jeżeli dobrze to rozplanuję. Ten taki żółty pasek wyczerpujący się to jest amunicja, <laughs> chyba. Nie wiem, jak to nazwać, w każdym razie kiedy on się wyczerpie, to na chwilę przestają strzelać nasze jednostki. Dobra, tu już będzie zaraz 20, więc kolejną dziesiątkę prześlemy tutaj, żeby zrekrutować ich na łuczników i wtedy zaczniemy tutaj podbijać te kolejne tereny. No, zaczyna się bójka. Na szczęście moi wieśniacy dostaną wsparcie od łuczników. A i tak zostali niestety zlikwidowani, szkoda. No cóż, bywa. No i teraz widzicie, to jest kolejny przykład tego przejmowania terenu. Oni najpierw, żeby dojść do moich łuczników, muszą przejąć ten kwadracik. A z kolei wtedy będą do nich strzelać, więc nie uda im się to, więc też musimy pamiętać, jak i gdzie ustawiać swoje jednostki. Ok, tu też ich pokonamy. Weźmy kolejnych. A dajmy 10 łuczników. No i stopniowo będziemy przejmować teren i w końcu dojdziemy do ich, że tak powiem, bazy. To nie jest baza, to jest taki sam budynek jak ja mam tu z tej strony, ale wiecie, o co chodzi. Musimy zniszczyć po prostu, jak sama nazwa gry wskazuje, Crush Your Enemies, czyli zmiażdż swoich przeciwników, wrogów, co pasuje też do ideologii barbarzyńców chyba. A barbarzyńcy są tu głównym motywem. Okej. No chyba wystarczy, dobra. Weźmy jeszcze 10 łuczników i 10 albo 18 wieśniaków. Już nie muszę się martwić o produkcję jednostek, bo mam taką przewagę tutaj liczebną. Tak jest, tak jak mówiłem na samym początku. To, jak zaczniemy, ma bardzo duże znaczenie. Dlatego o wiele lepiej idą misje, które powtarzamy, niż które otrzymujemy, do których podchodzimy za pierwszym razem, bo od razu wiemy, co zrobić bardzo szybko. I zanim dostrzeżemy nawet jakiś budynek, o tu powinienem iść i tak dalej, to mija parę sekund. A kiedy podchodzimy do misji drugi raz, to już wiemy od razu, gdzie mamy szybko kliknąć, gdzie skierować kolejne grupy jednostek. No i bardzo dobrze. Tu jeszcze dołączymy, poszerzymy oddział wieśniaków. Gra jest zaskakująco przyjemna. Znaczy ja ogólnie jestem fanem gatunku RTS-ów i lubię rozbudowane strategie, nie wiem, Company of Heroes, seria Total War i tak dalej. Ale czasem fajnie jest zagrać w coś tak, że tak powiem, no miniaturowego. A tak chyba można określić Crush Your Enemies, to znaczy cieszę się, że na pewno, że ta gra nie jest taka, to zabrzmi dziwnie, ale nie jest tak bardzo mobilna, to znaczy widać, że to jest też dostosowane do ekranów dotykowych, no bo sterowanie tylko myszką, czyli będziemy po prostu dotykać palcem pewnie na tablecie, ale nie jest to Chodzi mi o to, że sterowanie po prostu na PC jest wygodne, no, a czasem tak nie jest w portach gier mobilnych. No a to nie jest port, bo w wersji mobilnej jeszcze nie ma, więc dopiero ta PC-towa zostanie przeniesiona na mobilki. No i dobra, mamy 45 wojowników, więc w żadnym stopniu nie mamy szans na przegraną. Źle zrobiłem tak w ogóle, bo zamieniłem łuczników na wojowników, a chciałem zamienić tych wieśniaków, ale nieważne, i tak wygramy. Nie musimy się przejmować, tutaj już nikogo nie zostawiam w tej chatce. W ogóle był taki dodatkowy cel, żeby wygrać, w ogóle nie korzystając z budynków. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale to wskazuje też na to, że twórcy przygotowali zestawy takich dodatkowych celów dla tych najbardziej hardkorowych graczy. Ja nie mam pojęcia, jak miałbym sobie poradzić w ogóle nie produkując nowych jednostek w tej misji, ale widocznie się da. Okej. Przejdziemy tutaj, przejmiemy też cały teren przy okazji, za co są pewnie bonusowe punkty. Chociaż to zależy od misji. No i pięknie okrążeni. Tymi podejdziemy tutaj. Łucznicy będą już mogli strzelać, proszę bardzo, do przeciwników. No i zmiażdżymy tych, co zostali. I pięknie. No i tak właśnie wygląda rozgrywka w Crush Your Enemies. Gra się ukaże w tym roku jeszcze. To jest wczesna wersja, ale szczerze mówiąc nie zauważyłem jakiejś zbyt dużej, właściwie w ogóle błędów nie zauważyłem, tylko tam jakieś są takie, no tu widzicie na przykład mogę sobie automatyczną opcję wygrania wybrać, takie deweloperskie sztuczki. Natomiast tak jest, to by było na tyle chyba, bo rozgrywka po prostu w dalszym ciągu będzie trochę rozbudowywana, to znaczy otrzymamy kolejny rodzaj jednostek, na przykład potem będą nawet czarodzieje i tak dalej, jeszcze inne jednostki, będą większe mapy, na których będą różne budynki w różnych miejscach i będziemy musieli po prostu manewrować naszymi podstawowymi jednostkami i zamieniać je na inne jednostki, więc jest tu całkiem spora doza, tak jak mówiłem na początku, doza planowania i taktycznego myślenia, chociaż to wszystko jest w takiej prostej i przystępnej formie podane, że niektórym na pewno się spodoba. No może niektórzy nie preferują takich dosyć minimalistycznych i prostych strategii, chociaż ona nie jest prosta, właśnie trudno ją określić, prawda? Jest minimalistyczna, jest szybka, jest prosta w założeniach, ale jeśli już zaczynamy grać i chcemy zawsze wygrać w każdej misji, żeby chociaż dwie gwiazdki osiągnąć, czy tam dwie głowy, no to już bywa trudno, jak zresztą widzieliście, bo jedną misję prawie przegrałem przy was. Więc wypowiadajcie się, co sądzicie na temat tej gry od polskiego studia Vile Monarch. To by było na tyle ode mnie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.